No muszę powiedzieć, że jestem całkowicie szczęśliwym człowiekiem, kiedy widzę takie akcje, które się odbywają u nas w Polsce. Muszę powiedzieć, że jako wiceprezydent Europejskiej Federacji, bo takowym jestem, również nigdzie w Europie takich akcji nie ma na taką skalę i powiedzmy z takimi sukcesami. Tą akcję obserwuję mniej więcej już 2 lata, jest to trzeci rok i muszę powiedzieć, że to, co się dzieje tutaj w Lublinie, to, co robi pan Konrad Gaca, jest czymś, co jest niepowtarzalnym w całej Europie. Proszę mi wierzyć, jako, mówię, ten wiceprezydent Europejskiej Federacji, mam dokładne dane z całej Europy. No nie wiem, jak to w świecie wygląda, ale w Europie na pewno. I to, co się dzieje w Lublinie, na pewno nie ma miejsca w Europie. Ten sukces polega na tym, że nie tylko ludzie gubią te kilogramy, ale również stają się szczęśliwymi ludźmi. A to jest najważniejsze, zdrowymi, szczęśliwymi ludźmi. I to jest najważniejsze w tej całej akcji. Ludzie uzyskują znowu radość życia, słoneczną stronę życia. W Polsce, być może niedługo i za granicą, będą zazdrościć, że nie mieszkają w Lublinie, ponieważ tutaj mają taką możliwość i taką szansę, której nie mają w innych miastach. No zdrowie, tak, przede wszystkim zdrowie, ale ja myślę, że zdrowie w momencie, kiedy się robi taką akcję, to już jest wynikiem tej swojej aktywności, powiedzmy tego podjętego wyzwania, to zdrowie staje się naturalne. No naturalne to jest takie, wie pani, powiedziałem trochę patetycznie, ale na dobrą sprawę wychodzimy z założenia, że jeżeli ktoś odzyskuje radość życia, to znaczy, że jest człowiekiem zdrowym, radosnym. Te zgubione kilogramy i odzyskana radość życia. Ludzie, którzy znowu się uśmiechają, którzy mają powód do tego, żeby być szczęśliwi. I to jest najważniejsze w tym wszystkim.